Witam w szóstym odcinku Call of Duty World at War.
Również witam w szóstym odcinku Call of Duty World at War.
No, teraz będziemy mieli znowu Japonia, kraj kwitnącej wiśni, misja Nieugięty.
<laughs> Której nie lubię. To jest chyba najgorsza misja. Tu jest taka sieka.
Poczekaj, niech sobie tylko przypomnę. Aha, dobra. No ja nie wiem, ja mam jakieś... Naprawdę. Te czołgi tak jadą, tak jakoś się latają, jakbym miał jakieś lagi minimalne.
Na boki, nie? A może to nie są lagi. Może po prostu tak są zrobione.
Nie wiem, jak to mam ukryć, bo to jest dla mnie naprawdę...
Patrz w glebę. <laughs> Po ciebie. <laughs> Oj, oj, oj.
O kurde, tak patrzyłem, że nawet nie wiem, o co chodzi.
Oj, dostaliśmy.
I tak mi się kamera telepie, że ci mówię.
Wypiłem dzisiaj trochę za dużo. O, ale przyspieszenie, szybkie ładowanie pompki.
No nie, nienawidzę tego.
Ogólnie fajny staw dostaliśmy na start.
No, wiadomo. Paczuszka z Browningiem. O czym więcej marzyć? Dzięki mi w plecy strzeliłeś.
No nie, tu jest Japoniec, który mnie zabił. <laughs> Pierwszy fail.
O, o.
Zabiłem go, a on jeszcze strzelał do mnie.
Ta zniewaga krwi wymaga.
Więc kości będą rzucone.
Ale teraz tam wlecę. Przepraszam, że cię zabiłem.
Za co przepraszasz?
Zabiłem swojego.
Aha. No kij mu w oko. Dużo jest.
Granat! A, granat!
Łeee.
Wyrzuciłem go szybko.
Banzaja chciałeś mi zrobić, co?
<laughs> Uważaj, uważaj, bo ja mam mało życia. Uważaj.
O, ja gram, bo jeszcze w nikogo nie trafiłem.
<clears throat> Okej.
Tryk. W kolano dostałeś. Ale się posypało.
Posypali się jak klocki Lego.
Dokładnie tak, jak mówisz.
Ej.
Co?
Wiesz, co powiedział japoński dowódca? Atakujemy flankami, małymi grupami, po 2-3 miliony.
Aha.
<laughs>
<laughs> Japoński?
A, może być chiński.
No właśnie bardziej chiński pasowało, nie?
Japończyków też jest dużo.
Ale nie aż tak jak Chińczyków. I to tam już jest, wiesz.
Masakra, nie? Nie, pod lufę mi podłazi.
Patrz to.
Niezniszczalny.
O, ale mu banie oberwało.
<laughs> Nabijam sobie punkty. I love it.
Ogólnie nie, to zobacz tego ty.
Byłaś stamtąd.
Łe, zniknął. Zobacz tutaj.
Dostałeś w łeb. Co zniknął?
Chcesz obiad?
Ej, a tu co?
Ej, chcesz obiad?
A co?
Tutaj jest.
Znowu swojego poszczeliłem.
Tutaj.
Gdzie?
Jeszcze świeża. <laughs> Me gusta.
No dobra, me gusta, ale zgubiłem Browninga.
A ja mam snajpereczkę. Springfield.
Zgubiłem tej Browninga, nie wierzę.
No i dobrze ci tak.
Ach. O, ich tu jest.
Mówiłem ci, że nie lubię tej misji ogólnie. Gleba tam. Nie tul się do mnie.
Dobra.
Ła, ja zaraz też padnę. Jaki fart.
To się chowaj. O, ich tam rozerwało.
Gleba. Gleba. Gleba.
Pomożesz mi?
No idę. Wkładam ci już tego czopka.
Dawaj. O nie, mamo, to boli.
Dziewictwa nie tracisz. Więc nie marudź.
Dzień dziecka się skończył. Granat. Wybuch. Akurat przyspieszenie było i szybko uciekł. Przepraszam.
Oj, widzę, że w tej części koda chyba ty więcej razy failujesz. Ja w MW3 co chwilę padałem.
Ale to nie zmienia faktu, że ma więcej punktów.
No to co? Jakbym nie miał lagów, to też bym... <laughs>
Kocham rywalizację. Naprawdę kocham rywalizację. Rywalizacja napędza moje zmysły.
Cicho mi tu, kolego. Zresztą.
Słyszałem, jak ktoś z kosy mi tutaj. Sake!
No nie wierzę, znowu się natknąłem na granat.
Zastaw.
Dziękuję. Okej. Muszę pamiętać o kartach śmierci. Dobra, teraz musimy iść tutaj do góry.
A, twarde krzesło.
<laughs> Dobra, dobra.
Ten już tam poszedłeś?
No. No i granat, znowu granat. No nie wierzę po prostu, no nie wierzę. Koleś to...
Trzymaj się, kolego. Już tam lecę, mam nadzieję, że nie zginę.
Trzymam się ramy i gaci mamy. Dalej, dalej.
Fajny, fajny nóż miał na tym, na
Ale mi go zdjąłeś chamsko.
przeramieniu. To nie jest ta głupia misja, to jest ta. <clears throat> Czy będziemy tą artylerię rozwalać?
Głupia misja. No i tak jej nie lubię. Ale dostał w łeb, zobacz to.
Kurde, nie lubię tego przyspieszenia.
Nie ma głowy. Ja też nie lubię.
Wyzwanie współpracy hat-tricka mam. Nie wiem, cokolwiek to znaczy.
Nie wiem też.
Dobra, mam teraz pompkę. Dobra, tam granat leci, bo trochę się boję. <clears throat> Gdzie ty jesteś?
A, tak, tak, tak. Po prawej. Headshot. Headshot. Yeah.
Gdzie on jest?
Dobra.
Ja lecę lewą.
Ja prawą.
Już mam razy 8. Karta śmierci tu jest?
Ta, jest tu karta śmierci, zaraz ją wezmę. Bo pamiętam, gdzie jest akurat. Chyba, jak dobrze pamiętam. To była ona gdzieś po lewej stronie.
Ty po lewej masz.
I tutaj była.
Kurde, granat!
Masz szczęście.
Premia ukończona, miałem razy 10 już, kurde.
<laughs> No ty brawlingiem latałeś, ja ze snajperką.
Cholera, no. Na początku obaj mieliśmy Browninga, a potem mi wyleciał, akurat jak zdobyłeś snajperkę. A nie, miałem go potem jeszcze. Ach.
A kurde, jeden, drugi.
<laughs> Chyba nie.
Patrz, ten widok mi się podoba. Ładnie, nie? Tutaj jest.
A patego to jaki bot. Patego jaki bot, no chodź zobacz.
<laughs>
<laughs> Strzelał w pociski artyleryjskie.
Co za idiota. Patrz, jak leży.
No i teraz możemy zobaczyć sobie na piękny widok. Pójdę oczywiście z tej strony, bo lepszy. Proszę zobaczyć. Plaża, biała plaża, PDU. Marynarka wojenna, flota.
Fajnie to wygląda, fajnie. Słońce takie trochę za duże mi się wydaje. Flara palili.
W sumie to nie.
No to może się tak odbijać, nie?
Oczywiście.
No i koniec szóstego odcineczka. Będzie już powoli.
Powoli będziemy kończyć, tylko chcę zobaczyć punkty swoje. Hehehe.
Dobra, teraz byłem gorszy.
Najwięcej trafień w głowę.
Ja też miałem właśnie najwięcej trafiłem w głowę.
40 tysięcy.
U mnie leży jakiś Japoniec rozwalony. Nogi tak rozkraczone.
No okej.
No, to koniec.
Skończyliśmy i kończymy odcinek.
I zapraszamy na siódmy.
Dzięki, na razie.
Łapa.